To bardzo ważne pytanie. Pamiętamy rok dwa tysiące jedenasty i rzeczywiście likwidacja wówczas jednostek tutaj na Lubelszczyźnie. osiemnasta Dywizja szczęśliwie powstała, gdy ministrem obrony narodowej był pan wicepremier Mariusz Błaszczak. W międzyczasie powstała druga Brygada Wojsk Obrony Terytorialnej, ta lubelska, która już ma tak wiele zasług dla Lubelszczyzny. No, drodzy Państwo, zwijanie polskiej armii w sytuacji, w której się znaleźliśmy, czy zwijanie polskiego przemysłu zbrojeniowego jest rzeczą bardzo poważną i bardzo niebezpieczną. Prezydent jako zwierzchnik sił zbrojnych ma oczywiście tego typu mechanizmy, jak z jednej strony Rada Gabinetowa, w której musi naciskać na obecnie rządzących, niezależnie od tego, jaki to jest rząd, żeby prowadzić Polskę w kierunku największej lądowej armii NATO w Unii Europejskiej, co najmniej trzystutysięcznej armii. To zresztą jest mój program i zamierzam wykorzystywać wszystkie kompetencje prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej jako, jako zwierzchnika sił zbrojnych do tego, aby nie zwijać armii polskiej, szczególnie na wschodzie naszej ojczyzny. Ja, drodzy Państwo, jestem przekonany, że jak najdłużej powinniśmy żyć w czasie rozwagi, a nie w czasie odwagi i politycy powinni nas prowadzić do bezpiecznej Polski, bez wojny. Daj Boże, żeby taka była nasza przyszłość i przyszłość naszych dzieci, ale nie da się prowadzić nas w kierunku bezpiecznej Polski przy jednoczesnym zwijaniu armii polskiej i jednostek wojskowych, czy nierealizowaniu kontraktów sprzed piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Udało się wiele tych kontraktów bardzo ważnych, południowo-koreańskich i amerykańskich podpisać, no ale to nie starcza. Jak wiemy niestety, jak wiemy niestety ten kierunek trzystutysięcznej armii i w ogóle przyjęcia do Wojska Polskiego spadły z trzech tysięcy rocznie do tysiąca rocznie, jak mówią statystyki. To jest kierunek, z którego oczywiście trzeba zawrócić, inspirować rząd do tego, żebyśmy mieli w Polsce jak najwięcej żołnierzy. Mamy dobrowolną służbę zasadniczą także i wiem, że tam wiele ludzi, mamy wielu wspaniałych młodych patriotów, drodzy Państwo. Oni są w wocie, oni idą, jak mój kolega Kacper Mejna, którego zresztą serdecznie pozdrawiam, zawodowy żołnierz, jak nie miał walki, to poszedł odbyć dobrowolną służbę zasadniczą, bo chce służyć Rzeczpospolitej Polskiej. Mamy wielu ludzi, którzy chcą się angażować, no i musimy w sposób infrastrukturalny dawać im możliwość odbywania szkoleń wojskowych i służenia naszej ojczyźnie. Także gwarantuję Pani, że szczególnie na wschodnich granicach Rzeczpospolitej, ale także przy realizacji kontraktów i przy dążeniu do co najmniej trzystutysięcznej armii polskiej Będę zdeterminowany, żeby naciskać na obecny rząd i używać wszystkich mechanizmów, które ma prezydent do tego, żeby nas doprowadzić. Ja też się trwożę, bo to jest pytanie, drodzy Państwo, o kwestie zasadnicze, o kwestie bezpieczeństwa państwa polskiego i nas wszystkich. To jestem też w takiej trwodze w kontekście państwa polskiego o to, jak będziemy układać nasze relacje z największym naszym partnerem. To są fundamenty wartości, które łączą nas ze Stanami Zjednoczonymi od kilku wieków i jak będziemy budować Sojusz Północnoatlantycki razem ze Stanami Zjednoczonymi, jeśli w Waszyngtonie nie mamy swojego ambasadora, drodzy Państwo, i jeśli, nie daj Boże, przedstawiciel środowiska, które ubliżało prezydentowi Stanów Zjednoczonych, insynuowało jego współpracę z Federacją Rosyjską, wykonywało gesty, za które nigdy nie przeprosiło, gesty, których nie powinno wykonywać. Jeśli zastępca Donalda Tuska zostałby prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, to jestem w trwodze i o stan polskiej armii, czyli o to, o co pani pytała, ale z drugiej strony też o nasze relacje międzynarodowe. My powinniśmy teraz być liderem Unii Europejskiej w relacjach transatlantyckich z Waszyngtonem, w kwestiach bezpieczeństwa, dyplomacji, nowych technologii. Powinniśmy być po prostu oknem Unii Europejskiej na świat Stanów Zjednoczonych i na relacje z Donaldem Trumpem. To wielka zasługa prezydenta Andrzeja Dudy. To trzeba powiedzieć, drodzy Państwo, że pan prezydent Andrzej Duda jest gwarantem tych relacji.